Zawsze staram się pokazywać um, rzeczywistość, to co nas w tej chwili otacza w danym momencie poprzez moje powieści. Oczywiście one są osadzone w historii, one mają tło historyczne, ale tak naprawdę te wydarzenia, które obserwujemy w mojej powieści, możemy sobie przełożyć na naszą y, rzeczywistość niemalże jeden do jednego.
Witajcie na kanale Zupełnie Inna Opowieść. Ja mam niezwykłą przyjemność spotkać się z Barbarą Wysoczańską, żeby porozmawiać z nią o jej najnowszej powieści Lena. Lena. Zaczynasz od brutalnej sceny z czasów wojny bolszewickiej. I tak naprawdę Lena staje się tym samym powieścią o próbie budowania sobie życia po traumie i trochę mimo traumy. Skąd taki pomysł?
No, przede wszystkim chyba mm, z tego, co się dzieje za naszą wschodnią granicą. Oczywiście e, wojna w Ukrainie, która dzieje się teraz, zainspirowała mnie do napisania tej powieści. Ja się przenoszę oczywiście e, do roku tysiąc dziewięćset dwudziestego. To jest nasza historia, polsko, e, wojna polsko-bolszewicka. E, Ale poprzez tą książkę, poprzez tą bohaterkę e, chciałam po części pokazać, jak wygląda życie po wojnie, jak ludzie, moja bohaterka musi sobie radzić po dramatycznych przeżyciach, które stały się jej osobistym udziałem. Oczywiście to nie było łatwe, bo ja musiałam po części zrozumieć tą sytuację, wczuć się w tą sytuację. Starałam się to robić najlepiej jak potrafię, pokazując również emocje, które moim zdaniem towarzyszą ludziom w tak dramatycznym okresie. No ale przede wszystkim ta powojenna trauma to jest ten taki główny punkt tej powieści i, i coś, na czym tak naprawdę opierałam całą fabułę.
Czy jest tak, że szukałaś jakichś prawdziwych historii, które by pokazywały podobne losy kobiet w czasie wojen, bo tak naprawdę ta wojna roku dwudziestego, wojna polsko-bolszewicka, oczywiście ona jest tutaj bardzo ważną warstwą historyczną, ale podobne traumy spotykają kobiety, tak jak powiedziałaś zresztą, no, podczas dowolnej wojny.
Tak, oczywiście, także tu nie, to, to nie jest tylko i wyłącznie um, wojna polsko-bolszewicka i to nie jest tylko to, co teraz e, dzieje się za naszą wschodnią granicą. Tak naprawdę ja czytam bardzo dużo wspomnień e, ludzi, którzy przeżyli chociażby drugą wojnę światową. I kiedy się czyta te wspomnienia, to e, tam się ta trauma przewija bezustannie. To wszystko, co ci ludzie przeżyli, co widzieli na własne oczy, co ich dotknęło osobiście, to się później za nimi ciągnie latami. Tak naprawdę to są przeżycia, które się odbijają na ich życiu codziennym później. W momencie, kiedy spisywali te wspomnienia, które ja później czytam, To widać ten ból, ten żal, te wszystkie emocje, które cały czas w tych ludziach gdzieś tam bardzo głęboko są. Często jest tak też, że ludzie, którzy przeżyli trudne sytuacje wojenne, przez długie lata nie chcą o tym mówić. Nie chcą, słyszymy często takie historie, że babcia, dziadek nie chcą opowiadać o tym, co się działo podczas wojny, bo to są właśnie te silne, trudne przeżycia, które gdzieś tam przez bardzo długie lata um, towarzyszyły im e, i niejednokrotnie też definiowały ich życie codzienne. I właśnie dlatego w ten sposób starałam się pokazać również moją bohaterkę. Tam jest druga strefa czasowa. Mamy dziesięć lat po wojnie polsko-bolszewickiej. Jest rok tysiąc dziewięćset trzydziesty i tam jest po części pokazane, że ta moja bohaterka cały czas mierzy się z tym, co przeżyła dziesięć lat wcześniej, kiedy bolszewicy napadli na Polskę.
To prawda, ona jest tak naprawdę przez długi czas niezdolna do okazywania, ale i też przyjmowania uczuć, tak naprawdę dowolnych uczuć. Mówimy, mówimy oczywiście również o miłości, ale, ale to jest bohaterka, która naprawdę no, musi sobie bardzo długo radzić z tą traumą. Ona sobie radzi między innymi tym, że zostaje malarką w Paryżu, bohema. Trochę ją to y, uwalnia od miejsca i od myśli o tej traumie, ale no właśnie, czy sztuka jest dla niej terapeutyczna?
Tak, zdecydowanie. To jest coś, co może nie tyle pozwoliło jej się zupełnie uwolnić z tego złego wpływu tych wydarzeń, które przeżyła, ale pomogły jej po części to oswoić. Ja w tej książce opisuję, w jaki sposób ona w ogóle tworzy te swoje obrazy, że one tak naprawdę są odbiciem tego wszystkiego, co ona wewnętrznie przeżywa. To jest odbicie jej przeżyć, jej wrażliwości, to, co ona bezustannie ma w głowie, to, co ma w sercu. Ta sztuka jest dla niej bardzo ważna. To jest coś, co ją utożsamia. I starałam się też to pokazać, że dzięki temu, że ona maluje, ona była w stanie wyjść tak naprawdę znowu do świata i do ludzi. I być może gdyby nie ta jej pasja do sztuki, do malowania, to, co wypływało dosłownie z jej wnętrza, bo, bo to, że ona maluje, to jest tylko i wyłącznie jej, to być może ona nie byłaby w stanie uwolnić się z tych przeżyć, które tak silnie ją dotknęły osobiście.
Ale jest to, mimo tej traumy, yy, kolejna postać, kolejna silna kobieta w panteonie twoich postaci literackich. Yy, ale właśnie, ty pokazujesz tę siłę kobiet bardzo często, nie jako takich siłaczek, które prą do przodu. One bardzo często tę siłę muszą znaleźć najpierw w sobie, a dopiero potem dzielą się z nią z innymi.
Tak.
Tak, bo wydaje mi się, że to jest naturalny proces. Jeżeli znajdujemy się w jakiejś trudnej sytuacji, to nie jest tak, że my tą siłę odnajdujemy w sobie od razu, w danym momencie, w danej chwili. To jest bardzo często długi proces. Ja zresztą sama coś takiego obserwuję również u siebie. Obserwuję to u innych kobiet, jeżeli już jesteśmy przy temacie kobiet. To naprawdę, jeżeli chcemy wyzwolić w siebie coś, co, co pomoże nam dokonywać rzeczy, których wydawałoby nam się, że w życiu codziennym nie jesteśmy w stanie dokonać, to to jest naprawdę proces, który trzeba przejść z samą sobą. Ja taki proces też bardzo długo przechodziłam, e, chociażby zanim e, wydałam swoją pierwszą powieść. Więc wydaje mi się, że chyba tak naprawdę stąd się to wszystko bierze, z tej naszej, e, z tego takiego naszego, naszej wewnętrznej nauki, e, jak radzić sobie z tymi trudnymi sytuacjami, żeby wyjść z nich po prostu zwycięsko.
Poza tą traumą, która spotyka twoją bohaterkę, y, są też jeszcze czasy, w których ona żyje. Pokazujesz y, Polskę, która nadal, mimo że kobiety mają prawa wyborcze, wcale nie jest przyjazna kobietom. To jest kwestia chociażby wzięcia rozwodu. To musi być zgoda męża, bez tego właściwie ani rusz. To jest kwestia chociażby bycia nauczycielką. Musisz być panną. Nie możesz wyjść za mąż i nadal tego zawodu wykonywać. To jest tak, że przez pryzmat tamtych czasów, pokazując tamte problemy, trochę też pokazujesz nasze problemy. Na ile ta warstwa historyczna jest jednak trochę maską?
Zawsze staram się pokazywać rzeczywistość, to co nas w tej chwili otacza w danym momencie poprzez moje powieści. Oczywiście one są osadzone w historii, one mają tło historyczne, ale ja jestem świadoma tego, że bardzo wiele rzeczy się już wydarzyło. I tak naprawdę te wydarzenia, które obserwujemy w mojej powieści, to jest taka kalka nałożona, e, możemy sobie to przełożyć na naszą e, rzeczywistość niemalże jeden do jednego. Jeżeli zaczniemy się przyglądać temu, e, z jakimi wciąż kobiety borykają się problemami we współczesnym świecie, to taka rzeczywistość, gdzie kobieta, żeby otrzymać rozwód, tak naprawdę miała świadomość tego, to, to już nawet nie chodzi o tą zgodę męża. Ona się zastanawiała, czy tak naprawdę sąd jej tego rozwodu udzieli, czy ona nie będzie musiała przejść przez bardzo długą drogę, żeby udowodnić, że dla niej to jest dobre i jest jej to oczywiście potrzebne w danym momencie, kiedy ona o tym myślała oczywiście. Mhm. Um, więc to, to są takie tematy, które bezustannie gdzieś tam przewijają się w naszym społeczeństwie, w naszej historii. E, chcę o tym pisać, e, lubię o tym pisać i też myślę, że to bardzo wielu moim czytelnikom e, otwiera oczy, uświadamia Jak nasza historia wyglądała, jak to się wszystko na przełomie lat gdzieś tam kształtowało, czy poszliśmy do przodu, czy wręcz nadal stoimy w miejscu, bo w wielu kwestiach niestety za dużo się nie wydarzyło, pomimo że mamy dwa tysiące dwudziesty piąty rok.
Chciałbym poruszyć jeszcze temat y, y, męskiej postaci pierwszoplanowej, czyli Pawła Leontiewa.
Dość istotnej.
Istotnej, dlatego że jego również spotyka krzywda innego rodzaju, ale on pada ofiarą, powiedzielibyśmy dzisiaj, hejtu, nagonki.
Tak.
Pokazujesz, jak łatwo było, i tutaj znowu chyba niewiele się zmieniło, jak łatwo kogoś oczernić, jak łatwo na kogoś rzucić jakąś, jakąś kalumnię. Wystarczy zła wola i klimat polityczny, który temu sprzyja.
Tak, i dlatego właśnie ta postać i dlatego ta sytuacja, którą tutaj opisuję w tej książce, on rzeczywiście pada, jest ofiarą nagonki i to też jest odzwierciedlenie tego, co mamy dzisiaj. My często nie zastanawiamy się nad tym, czy oskarżenia, które rzucamy w stronę drugiego człowieka, są słuszne, czy one są właściwe, bo jeżeli wszyscy tak robią, jeżeli jest taki klimat polityczny i tak należy to robić, no to to robimy, tak? Bez, bez jakiejś większej refleksji. Dlatego chciałam to pokazać w tej książce, dlatego to pokazałam i mam nadzieję, że to też w jakiś sposób czytelników poruszy, szczególnie właśnie ta postać Pawła, bo on jest, myślę, że takim dość istotnym bohaterem w tej książce.
To prawda. Jak ty zaczynasz pisać książkę, to ty właśnie myślisz o tym, że problemy, które w niej poruszysz, są problemami tamtych czasów, czy raczej szukasz takich, które właśnie mają odzwierciedlenie w czasach dzisiejszych?
Zawsze szukam takich, które mają odzwierciedlenie w czasach dzisiejszych. Natomiast te problemy, które ja opisuję w tej, w tej książce, to są problemy tamtych czasów. Pamiętajmy, że Polska w dwudziestoleciu międzywojennym, wtedy kiedy była tak naprawdę młodym krajem, które dopiero się tworzyło, dopiero tworzyły się struktury państwowości, społeczeństwo tak naprawdę dopiero zaczynało jakoś tak się ze sobą spajać po tych zaborach. Okazuje się, że tych takich bardzo trudnych relacji pomiędzy Polakami było bardzo dużo. Polska była krajem wielokulturowym. To też wynika po części z tego, że przez sto dwadzieścia trzy lata byliśmy pod zaborami. I przez to, że byliśmy krajem wielokulturowym, w momencie, kiedy Polska stała się Polską, trzeba było jakoś nauczyć się żyć z ludźmi, którzy mówili innym językiem, którzy mieli inną wiarę. Przecież mieliśmy bardzo dużo na terenie Polski Rosjan, Niemców, Białorusinów, Ukraińców. To był zlepek Żydów, to był zlepek bardzo wielu narodowości, bardzo wielu kultur. I okazuje się, że w tamtych czasach władza sobie z tym nie radziła. Kompletnie sobie z tym nie radzili.
Nawet jeżeli próbowali cokolwiek zrobić, to okazywało się, że ten polski nacjonalizm, który już wówczas zaczął się małymi krokami gdzieś tam kształtować, był tak silny, że ciężko było um, zrozumieć i zaakceptować inne nacje. I to zupełnie niczym się nie różni od tego, co mamy obecnie w Polsce, niestety.
Tworzysz wyłącznie powieści osobne, nie tworzysz cykli, ale ja mam wrażenie, że Lena i Paweł to są postaci z potencjałem na przynajmniej jeszcze jedną część. Ja tak sobie wymyśliłem, czytając tę powieść, że przecież ja bym chciał ich zobaczyć, jak oni zareagują na wkroczenie na przykład Armii Czerwonej do Polski w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku.
Też o tym myślę. <laughs> Myślę o tym bardzo, bardzo intensywnie, zwłaszcza że jest też taki um, dość ciekawy wątek w polskiej historii. Um, no Paweł jest tutaj tą ofiarą, tak jak mówiłam, tej, tej nagonki. Um, okazuje się, że w naszej polskiej historii mamy też takie ciemniejsze karty. Powstało kiedyś więzienie w latach trzydziestych w Berezie Kartuskiej, gdzie właśnie zamykano ludzi, którzy byli podejrzani o komunizm, o współpracę z komunistami. To było powszechne w tamtych czasach, że właśnie w taki sposób pozbywano się tych, którzy byli niewygodni dla władzy. Teraz to byłoby oczywiście coś absolutnie niemożliwego i coś bulwersującego, ale kiedyś tak robiono i to było na porządku dziennym. Później, tak jak mówisz, zaraz mamy drugą wojnę światową i wkroczenie ponownie Armii Czerwonej do, do Polski, więc to jest, to są naprawdę tematy, które można tutaj rozwijać i można tutaj jeszcze dość sporo fajnych rzeczy napisać. Ja się nad tym mocno zastanowię. <laughs>